Cześć! Witaj w kolejnym odcinku z cyklu Historie z życia wzięte. Jeśli interesuje Cię rynek nieruchomości, to dobrze trafiłeś. Co tydzień znajdziesz tu praktyczną wiedzę popartą doświadczeniem, która pomoże Ci sprawniej poruszać się po świecie kupna i sprzedaży oraz wynajmu. Kliknij subskrypcję i dzwoneczek, żeby nic Ci nie umknęło. Dziś porozmawiamy o prawie pierwokupu, jednym z kluczowych zagadnień w obrocie nieruchomościami. Warto je znać, bo w praktyce może przesądzić o tym, jak i komu sprzedasz swoją nieruchomość. Prawo pierwokupu to uprawnienie konkretnej osoby lub instytucji do pierwszeństwa zakupu nieruchomości, jeśli właściciel zdecyduje się ją sprzedać. Innymi słowy, zanim podpiszesz umowę z kupującym, musisz najpierw zaproponować ją temu, kto ma to prawo i na takich samych warunkach. Brzmi prosto, ale diabeł tkwi w szczegółach. Ustawowe prawo pierwokupu dotyczy ściśle określonych sytuacji. Na przykład przy sprzedaży nieruchomości rolnej prawo to ma Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa. W przypadku nieruchomości wpisanych do rejestru zabytków pierwszeństwo ma gmina. Spotkasz się z tym także przy sprzedaży nieruchomości Skarbu Państwa, gdzie prawo pierwokupu może mieć Agencja Mienia Wojskowego czy Lasy Państwowe. Drugim typem jest prawo pierwokupu umowne. Powstaje, gdy strony same je zapiszą. Na przykład współwłaściciele ustalają, że zanim ktoś sprzeda swój udział, musi najpierw zaproponować go pozostałym udziałowcom. Często spotyka się je także w umowach dzierżawy. Dzierżawca może mieć prawo do kupna użytkowanej nieruchomości. Jak wygląda procedura? Najpierw właściciel ustala warunki sprzedaży z kupującym, potem przedstawia je osobie lub instytucji uprawnionej. Jeśli tak, skorzysta z prawa, kupuje nieruchomość na identycznych zasadach, a pierwotny kupujący musi się wycofać. Przy ustawowym pierwokupie stosuje się często tzw. umowę warunkową. Podpisujesz ją z kupującym, ale jej skuteczność zależy od decyzji osoby z prawem pierwokupu. Jeśli z niego skorzysta, transakcja z kupującym nie dochodzi do skutku. Co, jeśli zignoruje ktoś prawo pierwokupu? Jeśli wynika ono z ustawy, sprzedaż jest nieważna. Jeśli z umowy, sprzedaż jest ważna, ale uprawniony może zażądać odszkodowania. Dlatego przed podpisaniem dokumentów zawsze trzeba sprawdzić, czy takie prawo istnieje. Najlepiej zacząć od księgi wieczystej, choć nie zawsze znajdziesz tam pełną informację. Prawo pierwokupu może wynikać też z decyzji administracyjnej albo odrębnej umowy.
Dlatego warto poprosić o pomoc prawnika lub pośrednika, który zweryfikuje dokumenty. Prawo pierwokupu może wydłużyć sprzedaż o kilka tygodni, ale znajomość zasad pozwala uniknąć stresu i strat finansowych. W kolejnych odcinkach przybliżę prawo pierwokupu poszczególnych instytucji i opowiem o wyjątkach od tej zasady. Zostaw proszę łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i do zobaczenia.